A teraz odbierzemy telefon. Halo, halo. Halo, halo.
No, halo, halo, Eluwina.
Siema. By... Cześć, cześć. Jak się nazywasz?
Eluwina.
Skąd jesteś?
Siema.
I oczywiście, jakie masz pytanko?
Już lecimy z pytaniami. Mario z Częstochowy nie pije od soboty.
<laughs>
Możemy też się przywitać się dalej.
Siemano Mario.
Od przyszłej soboty, nie? Nie piję.
Z, analizując
<laughs>
No,
jakby twoją pewność w głosie, czuję, że mogą być tutaj bardzo kontrowersyjne pytanka.
powiem tak, no pytania będą mocne, ale przede wszystkim Sarius, w Częstochowie Mario jest tylko jeden, więc nie poczuwaj się do tego. Ty jesteś tylko Sarius, Mariusz i koniec tematu ciebie. Ty tam sobie siedź spokojnie, chłopak. Okej. Kacperek, Kacperek, bo na ciebie to czekałem jak na pierwsze śniadanie z rana.
Oh yeah, będzie dobrze, będzie dobrze, jedziemy.
W Częstochowie nie ma lekko. <laughs>
Sarius, w Częstochowie nie ma lekko, ale pamiętaj, to ja jestem Mario, ty tam sobie możesz być Mariuszem co najwyżej.
No nie, wró- dobra, wr-
Masz swoją ksywę, masz swoje
Luigi co najwyżej.
wrócę, to się, to się ustali, to się ustali, ustalimy to.
lożki, zostań przy tym, nic więcej. Dobra, gościu, nie z tobą rozmawiam. Kacperek, bo tak jak mówię, no ty jesteś moją wisienką na torcie.
Słucham. Będzie jechanka, dawaj. Jestem gotowy.
Nie no, nie będzie jechanko, Kacperek, słuchaj, no kurwa, sama prawda. Powiedz mi, jak to jest, że jesteś tak odklejony od tej mefy, od Murana Stargówka, że ty sam nie wiesz, co tworzysz.
No.
Najpierw tutaj wielki związek z Julką, mówisz, że a, bo wszystko było okej. Ona mówi, że się nie układało. No, ktoś ewidentnie leci w chuja. Potem robisz swoje Błoński spont...
Dobra, to i chodźmy po kolei, chodźmy po kolei.
Ale Błoński, Błoński, ty robisz swoje sp spontane, że o, podrywasz jej dupeczki, tak naprawdę, no ból dupy o Julkę jest wielki, no.
Nie, no ja bym tego nie nazwał, tak? Jeśli tak to odbierasz, to spoko. Czy były w naszym związku? Były chwile ulotne i były chwile słabe, no ale to chyba jak w każdym, nie?
No ale dalej nie rozumiem tego, dlaczego udajesz wielkiego podrywacza, ile to dupeczek nie wyrywasz, a nie oszukujmy się, Kacperek, no jakimś takim gigaczadem jak Tejkwan, no to nie jesteś, więc kurwa, no czegoś tutaj nie rozumiem u ciebie.
No słucham. Nie.
Czy tak naprawdę ta mewka się od Murana odkleiła i zgrywasz teraz, wiesz, drugiego Murana, wujek Władek za chwilę u ciebie jeszcze wiedzie?
Nie, to, to jest nie...
Czy naprawdę, no, żyjesz w innym świecie?
To jest tylko postać. To jest tylko postać, ja udaję tak naprawdę w życiu codziennym, nie mam kontaktu z dziewczynami.
To było wiadome, ale w końcu się chociaż przyznałeś do tego.
No tak, nie mam problemu.
Ale powiedzmy dalej o twoim tym związku, bo widzę, że masz straszny ból dupy, masz taki ból dupy o tą Julkę, ale tutaj, no w internecie jesteś naprawdę postacią, która wyrywasz panienek, no
No. No ale mówię ci, że to tylko postać. W domu płaczę i jest mi smutno, no ale, ale trzeba jakoś zgrywać w internecie, nie?
trzeba jakoś zgrywać. No powiedz mi lepiej, jak twoje przygotowania do walki, bo z tego co widzę, no trochę regres, nie progres, ale
No słabo idzie, nie przykładam się do tej walki akurat. Jak widać po mnie, forma spadła, umiejętności też nie rosną.
Gościu, ale oprócz formy jeszcze ci pewność siebie spadła z tego, co widzę, bo tak patrzysz się w ziemię, nie wiem, pieniędzy tam szukasz u Boxdela, czy tam coś wyrzucił parę złotych.
No tak, nie, bo Mario, ty jesteś, ty jesteś największym kozakiem w Częstochowie, więc y, trochę mi strach, bo wiem, że ostatnio z Najmanem się tam y, przepychałeś na, na górze. Nie, nie, to jak to się nazywa? Nie, dobra, nie.
Na Jasnej Górze.
Nie na Jasnej Górze, to przed tobą chyba bronił Marcin i, i chyba mu się udało.
W...
Kacper, Kacper, coś ty, kurwa, gościu. My z Najmanem już jej nie bronimy, bo wiemy, że mamy ciebie i dzięki tobie nie tylko jest Jasna Góra spokojna, ale ryzyk.
Dobra. Dobra, to ja tam wpadam z moim tym tabunem dupeczek, wiesz o co chodzi, widzimy się na miejscu. E, tylko...
Tylko powiedz mi, ile trzeba mnie taczką potem wywozić, bo nie wiem, gdzie je wykipruję, no Kacper.
Nie, myślę, że, że możesz już spokojnie zamawiać tira z dwoma naczepami. Będzie, wiesz, tłum dupeczek i, i tam się spotkamy.
I będzie crushing.
No, wiem, potem, potem się obudziłeś, potem się obudziłeś, wiem, okej.
Będzie crushing. Będzie ostre crushowanie. No i o to chodzi.
Historia była piękna, ale mało prawdziwa.
Dobra, Wisienko, e, dzięki za telefon.
Dobra, Wisienko, jeszcze do Xayoo jedno pytanie.
No słuchaj, nie mogę się doczekać.
O, ale Xayoo, spokojnie, u ciebie to wiesz.
Co jest, Mario?
My to koledzy, słuchaj, będziemy.
Zakapiorze. W porządku.
To Super Mario.
Wiesz, na kofra razem pójdziemy.
Ja jestem za, bo ja się już boję.
Super Mario.
Super Mario wleciał.
Ja już czuję respekt.
Su...
Dawaj.
Czy, czy wyczuwasz, czy, yy, przepraszam Mario, czy wyczuwasz respekt do Mario
Dobra, Xayoo, jedno pytanko.
Mam gęsią skórkę z kary, czekając na pytanie.
tylko, tylko dlatego, że brzmi jak Paris Platynow?
Jak palić z platyną?
Nie brzmi, nie.
Brzmi jak Paris.
Nie, ja, ja oglądam ten.
Nie, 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 żaden Paris, nie,
Mario jest tylko jeden.
Widziałem na, widziałem na czacie mnóstwo nawiązań do Parisa, stąd też gadam, że nie
spoko, Mario...
Okej.
tylko ja e, tak odczuwam, nie?
Okej.
Ale Mario, zadaj pytanie.
Okej. No słucham, bo tam coś było powiedziane, nie pamiętam, czy to już mówił Xayoo, czy stałeś się, odczuwam respekt od...
Co od
Od kogo?
Nie, to było w drugą stronę.
Mario?
Od Mario, od Mario, że Mario jest tylko jeden.
No słuchaj, bo Mario jest tylko jeden, a wiesz, no niektórzy mają na imię Mariusz, los ich nie obdarzył tym pięknym imieniem i chcą być Mario, nie?
Już się po, pogubiłem się.
Jeszcze trzeci raz powiedz, że ty jesteś jedyny Mario w Częstochowie i...
Słuchaj, kurwa, nie ty, nie ty, tylko ja jestem, kurwa, jedynym władcą Mario, nie? Cytując klasykę, wiesz.
Nie.
Niezłe.
Dobra, Xayoo.
Co jest, brachu?
Pytanko. Bo widziałem, że naprawdę, no jesteś gigachat, prawie jak Take Fan z Nitro razem. Kiedy wymiana Rolexa?
Wymiana Rolexa?
Dokładnie.
Nie no, ale po co mi Rolex, jak on nie ma ten kółka aktywności, nie chwali mnie. Stary jest tylko drogi. Smartwatche to przyszłość.
No powiem ci, że nie spodziewałem się tej odpowiedzi, więc naprawdę no, ciebie nie mogę pocisnąć, ale nie no. Dzięki i Sarius, po raz czwarty pamiętaj, jest tylko jeden Mario.
Dobra, ustalimy to.
Dobra, Błoński, jak coś pamiętaj, jak będziesz płakał w poduszkę, weź sobie mój numer od reżysera i wszystko będzie
Dobra.
Ja wezmę, ja wezmę.
ogarnięte.
Przedzwonię, przedzwonię.
Dobra, dzwoń, będę odbierał.
Dobra, wpisz
Siema.
Siemanko.
pseudonim Mario, to ten.
Ma ja jestem pewny, że jak na Facebooku wpiszesz Mario z Częstochowy, to jest ten koleś, nie?
Trzymaj się, Mario.
No na bank, przecież, przecież nie ja.
Dla ciebie pan, pan Mario.
Dla ciebie pan Mario.